Hejo, witam Was w nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, jest jakoś godzina 12. Ja teraz jadę do agencji, w sensie przed agencją idę do kawiarni, w której też byłam ostatnio. Mają tam dużo bezglutenowych opcji, więc dogadałam się z nimi na współpracę barterową. Bardzo się cieszę, czuję się jak prawdziwy influencer. Wiecie, tyle pieniędzy i nerwów kosztuje mnie ta celiakia, więc w końcu to trzeba zacząć jakoś monetyzować. Hello, ja już skończyłam. Czajcie, że miałam mieć do 16, bo wtedy wybijało 8 godzin. Ja skończyłam o 14, czyli 2 godziny szybciej. Mega fajnie. Dobry. Nie wiem, czy mnie słychać, bo idę obok drogi. I jak zawsze zabieram się za nagrywanie vloga obok drogi. Ale dzisiaj mamy poniedziałek. Poniedziałek? Nie, dzisiaj mamy wtorek. Wczoraj był poniedziałek, miałam pierwszą pracę. Jej. To chyba też nagram do vloga. Albo nie, albo vloga na TikToka, nie pamiętam. Ale no, chcę trochę wrócić, bo trochę się zgubiłam w tym nagrywaniu vlogów. Więc no, mam nadzieję, że za niedługo wleci coś. Problem taki, że ja muszę sobie ustalić jakiś plan, bo ja nie umiem tak nagrywać nie wiadomo co. Albo nagrywam po prostu weekly przez cały tydzień, albo nagrywam daily i muszę sobie ustalić plan. Teraz chyba stworzę takiego Weekly nie wiadomo co, po prostu z dni, których mam, będę udawać, że to jest z weekly, po prostu z randomowych dni, tak bym powiedziała. Miałam casting w centrum, więc sobie od razu tu zostałam, przyszłam sobie na matchę i teraz idziemy do galerii, bo wiecie, jak już mam, nie muszę płacić za transport, to warto wykorzystać, że tu jestem. Hejo, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj jest środa i ogólnie poszłam sobie teraz na zakupy spożywcze i jak chodziłam sobie po sklepie, uznałam, że zrobię dzisiaj test jedzenia. Tyle razy mi się kiedyś wyświetlały jakieś filmiki ludzi, co testują jakieś jedzenie azjatyckie i ja ogólnie, szczerze mówiąc, nie próbowałam jakoś mega dużo takiego, wiecie, sklepowego jedzenia jakby tutejszego. Mimo że i tak, wiadomo, w każdym kraju coś tam spróbowałam innego, ale po prostu, wiecie, nigdy nie miałam okazji, żeby spróbować czegoś takiego innego, takich rzeczy, co normalnie bym nie kupiła. I myślę, że taki struggle bycia modelką jest taki, że wiecie, podróżujemy po świecie, po Azji i tak dalej i chcemy jakby próbować jakichś nowych rzeczy, jest bardzo dużo fajnych opcji, ale jednocześnie musimy też utrzymywać wymiary i jeść w miarę zdrowo i to się tak trochę gryzie, że wiecie, z jednej strony chcecie czegoś spróbować, ale z drugiej strony macie może, nie no, chyba lepiej zjeść coś zdrowego, coś, wiecie, co wpłynie dobrze na nasz wygląd i tak dalej. Gdzie jakbym pewnie podróżowała normalnie, prywatnie, to bym więcej takich rzeczy próbowała. Nie mam jakoś mega dużo rzeczy, ale myślę, że jest tak w sam raz, dlatego że uznałam, że wiecie, nie będę pokazywać wam dzisiaj po prostu przeglądu wszystkich sklepów, a zrobię to w następnym odcinku. Może w następnym odcinku pójdę bardziej do 7-Eleven, do convenience store'a, bo dalej jest dużo rzeczy, które bym chciała spróbować, a ich dzisiaj nie widziałam, albo po prostu nie brałam, bo też wiecie, jak się samemu próbuje jedzenia, no to nie chcę mieć po prostu milion rzeczy potem otwartych, więc spróbujemy. U mnie jest też ten problem, że ja nie mogę jeść glutenu, więc dużo produktów, szczególnie jakichś takich innych, jeszcze w innym języku, zawiera ten gluten, ale udało mi się znaleźć dość, dość sporo fajnych opcji, więc zapraszam Was do oglądania. Ogólnie rzecz, którą znalazłam, ale od razu ostrzegam, nie będę tego dzisiaj próbować, bo nie mam psy. To są te fasolki, wiecie, o tych takich smakach, że niektóre są dobre, niektóre są niedobre i macie takie okropne smaki. Ja kiedyś to oglądałam na YouTubie i zawsze chciałam tego spróbować, ale nie będę tego próbować, przynajmniej nie dzisiaj. Raczej planuję to przywieźć do Polski i spróbować z kimś, bo no sorry, nie będę tego sama próbować. Chyba że wbijecie mi tutaj 150 lajków, to spróbuję, ale nie, nie ma opcji. Ogólnie rzeczy, które będę próbować, nie są stricte z Malezji, bo Malezja ma to do siebie, że tu jest dużo po prostu azjatyckich produktów z różnych krajów, więc mam takie pomieszane, nie wiem, nawet. A więc na pierwszy ogień idzie taka tajska herbatka z boba, czyli to są, wiecie, kulki, jak to się mówi. To jest chyba tapioka, tak mi się wydaje. Ona jest taka, ja piłam już, wiecie, bubble tea, tu próbowałam, ale nie próbowałam takiej z puszki. Jestem ciekawa, bo to jest taka, wiecie, typowa chamska słodka. Ja zawsze brałam jakieś bez cukru i tak dalej, więc spróbujemy. Z brown sugar. Mega dobre. W ogóle te brown sugar milk tea, one serio mają taki specyficzny smak dobry. Tylko gdzie jest ta boba? Halo? Może mogłam to wymieszać na początku. Czekajcie, idę po słomkę. Okej, wzięłam słomkę, ale oczywiście, że ona jest za mała, żeby jakby, wiecie, wyciągnąć, a chcę chociaż tak zamieszać. I mam wrażenie, że te kulki, one jakoś przywarły tam. Przelałam to do kubka i szczerze giga ściema, bo w ogóle tego nie widzę, tych kulek. I spróbowałam jedną, bo jest ich tak mega mało, ją wyłowiłam. Nie wiem, myślałam, że to będzie tapioka, takie czarne kuleczki, a nie kurde, jakieś takie żelki bezbarwne. No. Smak samej tej herbaty, bo była też opcja bez kulek, już chyba lepiej, bo dosłownie to nie są kulki. Może ja się nie znam. Okej, możemy tak sobie na zmianę próbować słodkie i słone. Spróbujmy sobie teraz to. Crispy Seaweed to jest smak tom yum. I z tego, co wywnioskowałam, to nie ma tego glutenu, ale ma tak okropnie długi skład, że cóż, spróbujemy. Ja bardzo lubię seaweed, więc. I to jest made in Thailand w ogóle. Myślałam, że to jest z Korei. Dobre. Tom Yum Goong. To mi się wydaje, że to jest jakieś krewety tajskie. Bałam się, że będzie ostre, ale jest spoko. Mega dobre. Okej, a teraz kolejna rzecz, która jest tajska. W ogóle tak teraz patrzę, że mam tu bardzo dużo tajskich rzeczy. No ale dobra. To jest ten tajski Red Bull. Widziałam go już nieraz na TikToku i tak dalej. Wzięłam wersję less sugar. Ja w ogóle nie jestem fanką energetyków i raczej go, mimo że on jest mały, nie wiem, czy go wypiję całego, dlatego że po prostu ja nie mogę pić za dużo kofeiny, a szczególnie z energetyków. Nie piję energetyków, ale spróbuję, bo akurat Red Bull to jest jedyny taki energetyk, który uważam, że ma dobry smak i jest sam w sobie dobry, więc jestem ciekawa, czy ten tajski się czymś różni, bo chyba tak. Pachnie jak Red Bull. Dobry. Wiecie co, ja w Polsce piłam chyba tylko wersję bez cukru przeważnie. A mam wrażenie, że ta less sugar jest jakaś słodsza niż ta polska.
Ale jest taki jakiś łagodniejszy i mało gazowany. Ja teraz nie wiem, czy one w ogóle nie są niegazowane. Ale szczerze bardzo dobry. Mam wrażenie, że bardziej smakuje niż ten polski. Muszę poczytać, ile on ma kofeiny. Czy ja to mogę wypić zamiast drugiej kawy. Więc teraz spróbujemy kolejną rzecz. Jest to Thai Tea Brownie Crisp. Jest to bezglutenowe. Już na to wcześniej patrzyłam, że przez to, że jest bezglutenowe. I to jest zrobione z mąki kokosowej, kokosowy cukier, tapioka, więc fajnie brzmi. I też jest o smaku właśnie tej Thai tea, dlatego jestem ciekawa. O, to jest takie mini, jakby mini ciasteczka. Okej. Szczerze bardzo dobre. Smakuje jak takie pierniczki od babci, takie, wiecie, takie zwykłe, cienkie pierniki, takie, co się sprzedawało w takim plastikowym pakowaniu. Więc mi smakuje. Trochę nie czuć tego, że to jest te Thai tea, ale coś w tym stylu. Ale no wiecie, dla mnie to jest mega spoko, bo ja nie mogę jeść glutenu, więc ja w ogóle nie jem jakichś ciastek i takich rzeczy. Ale nie za słodkie. W sensie prawie w ogóle nie jest słodkie. Okej, to teraz może czas na rzecz, której szczerze się brzydzę. To jest <laughs> ryba w cukrze. Ryba w cukrze. Quality Malaysia Seafood. Tłumaczyłam, to to jest cuttlefish i to jest mątwa. Sprawdźcie sobie, co to jest mątwa. Takie wielkie rybsko, tak bym powiedziała. Jest to mątwa, cukier, sól i chili. Ryba w cukrze, nie mnie to jakoś... Ja na przykład strasznie mnie to brzydzi, szczerze. Ale kupiłam tylko pod ten test i też nie było drogie. Nie wiem, szczerze nie chcę tego próbować. No chyba jak to sprzedałam, to chyba to musi być dobre, nie? Też to ma tyle tego cukru, to mnie chyba najbardziej w tym brzydzi. Jakby to było słone, to spoko, nie? Pachnie rybą. No to jebie. Dobra, wzięłam taki kawałek. Nie wiem, mi ten zapach tak nie pasuje. Czekajcie, może zatkam nos. O fuj. Ale to jest naprawdę niedobre. To w ogóle nawet nie smakuje jakaś dobra ryba. Ugh. Nie wiem. Fuj, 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 fuj. Nie, nie zamierzam tego jeść. Powiem wam tak. Smakuje tak obrzydliwie, jak wygląda. Chyba nawet gorzej. Idziemy tego Red Bulla. Dobrze, że to było tanie. Okej, to teraz czas na coś zdrowego, czyli owocki. I to jest Jambu Air Merah.
Wydaje mi się, że to jest guawa. Ja to sprawdzę. Nie, to jednak nie jest guawa. Guawa wygląda podobnie. Nie, guawa to jest takie jasne. Dobra. Ale i tak mi się wydaje, że kiedyś to próbowałam, ale z tego, co tu jakby, co poczytałam, to to jest jabłko jakieś. No wygląda jak jabłko, więc ma to sens, nie? Ale no inne jabłko. Tak to wygląda. Nie wiem, czy ja to mam tak ugryźć, czy mam to pokroić. Dobra, może ugryzę. Takie juicy jabłko, takie bardziej jak arbuz. Mówię, takie wodnite jabłko, takie arbuzowe jabłko. Bardzo refreshing, ale nasze polskie jabłka są lepsze. W ogóle taki fun fact, nigdzie nie ma tak dobrych jabłek jak w Polsce, przysięgam. Zawsze kupuję tutaj gdzieś w Azji jabłka, tam są takie małe, mało słodkie i zawsze jak moja mama mnie pyta, jak mnie odbierają z lotniska i mnie pytają, chcesz coś do jedzenia? Ja mówię, jabłko. Wiecie, zjesz takie potężne jabłko, które jest takie juicy, takie kwaśne, słodkie. Ach. Serio, jabłka w Polsce to mamy to. I wiecie, to jest u nas najtańszy owocek. Okej, mam casting jutro i już się wystraszyłam, bo się zapisałam z Angeliką na pilates na jutro, ale na 14:30, casting jest o 10. Jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że mi zaraz nic nie dodają. I teraz mi została ostatnia rzecz. Thai Coconut Rolls. Ja ogólnie jadłam to o smaku matchy i było mega dobre. I jest też bezglutenowe, też dlatego to kupiłam. I to jest o smaku czekolady, więc myślę, że też będzie pyszne, szczerze. To trochę ma podobny vibe do tego brownie crisp. Wszystko w ogóle tajskie, co ja dzisiaj próbuję, lol. Ale pachnie. Ja miałam ostatnio bardzo ochotę na czekoladę, bo sobie zdałam sprawę, że ja tu w ogóle ani razu nie kupiłam czekolady. Gdzie czekolada to jest zawsze dla mnie taki jedyny słodycz, który ja jem, tak na co dzień. A tutaj przerzuciłam się, że na przykład do kawy jem daktyle z masłem orzechowym. Wiecie, zdrowsze i tak dalej, ale teraz po prostu na to mam fazę. Co chciałam też powiedzieć, że wiecie, jak się mieszka z rodzicami, to dużo po prostu rzeczy jest w domu. A teraz dopiero zaczynam rozumieć cały ten aspekt, że jak nie jeść słodyczy, nie kupuj słodyczy. Teraz ja już czasami mam nawet tak, że wiecie, jak się mieszka samemu, tym bardziej jak masz jeszcze jakiś taki intensywny czas, gdzie jest praca, się dużo wychodzi, to czasami przychodzi moment, że na przykład nie masz w domu, nie wiem, wody albo czegokolwiek i po prostu nie masz czasu nawet iść do tego sklepu, albo nie wiem, skończyć się coś na śniadanie i nie idziesz do sklepu, tylko musisz wymyślić coś innego. Więc ja czasami tak już teraz miałam, że nawet chciałam zjeść coś słodkiego, ale po prostu nie miałam, no to nie jadłam. I tyle. Co nie? Niby, to jest niby takie proste, ale to naprawdę działa. Uuu, nawet ma kawałki czekolady. Takie łaciate.
A to jest też mega fajne, po prostu mi to smakuje, bo wiecie, to jest w ogóle stworzone z mleka kokosowego, mąki ryżowej, że jest bardzo krótkie składy i zrobione jest, wiecie, tak z takich naturalnych składników, a ja w ogóle kocham wszystko, co jest takie na bazie kokosa, kokosowe, nawet nie o smaku kokosa, typowo, co nie, że nie wiem, nie jakieś cukierki kokosowe, ale zrobione z kokosa. Wiecie, jak ci to smakuje? Były kiedyś, chyba w Lidlu są takie jakby rurki, które są w połowie pokryte czekoladą i to wygląda bardzo podobnie. Jak mogłam mieć gluten, to kiedyś to bardzo lubiłam, jak byłam mała. I to smakuje podobnie. Wiecie co, to jest taki lunch z serii, jak mówiłam, że będzie wyglądać mój obiad, jak będę dorosła. Czyli wiecie, nie będę jadła normalnego posiłku, po prostu zjem sobie trochę ciasteczek, trochę żelków i jakieś po prostu, wiecie, randomowe rzeczy. Więc to by było na tyle. Moja ocena ogólnie jest taka, że najbardziej chyba mi smakowało to, ta seaweed i ta herbata sama w smaku. No i Red Bull też jest dobry. To są takie snaki, co sobie teraz mogę po prostu trzymać. Tego się jedynie pozbędę. No, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się potem jutro w dalszej części vloga. Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy czwartek. Ja mam teraz casting na 10:30, więc zamówiłam już Ubera i zaraz się zbieram. Pokażę Wam szybko mój outfit. Mam nadzieję, że zdążę, bo potem idę na pilates na 14:30 i muszę jeszcze zdążyć tu wrócić, bo się umówiłam z Angeliką. Więc mam nadzieję, że zdążę, ale myślę, że powinno być spoko. Chyba że na castingu było jakoś mega dużo ludzi i były potem korki, ale myślę, że nie. Robimy test nagrywania na 0,5. Może tak będę do was gadać? To wiecie, wyglądają jak te profesjonalne aparaty szerokokątne. Ja właśnie teraz idę na pilates, zaraz wychodzę, potem idę na kawę. Jeszcze nim pójdę, zrobię sobie unboxing moich paczek, które się ostatnio cały czas gubią, bo ci panowie w lobby, oni nie wiedzą, jaki mam numer pokoju i nigdy to nie jest na mój numer pokoju i oni zawsze mówią, nie ma, ja mówię, nie no, na pewno jest, szukają, znajdują. Jednej nie umiem znaleźć od kilku dni, muszę tam iść znowu. Chyba mi coś jeszcze przyszło, więc zaraz zobaczymy, może to jest jakoś połączone, ale wątpię. CeraVe. Zamówiłam sobie krem, dlatego że skończył mi się i serum do twarzy, niacinamid i mój kremik. Mój kremik za 5 zł z Rossmanna z Ziaji, który zawsze używam, polecam. Więc uznałam, że kupię coś takiego, wiecie, co będzie i kremem, i do twarzy, więc kupiłam sobie z CeraVe taki duży. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Ja lubię CeraVe, więc let's see. I to jest paczka, którą tak naprawdę zamówiłam tylko dlatego, wiecie, że jak czasami na Lazadzie i tak dalej, jak się zamawia, to wam przychodzi takie, macie Że możesz jeszcze to zamówić jako taki gratis. No i dlatego to tylko wzięłam. A kosztowało, nie wiem, 50 groszy. Dlatego to zamówiłam. Taka kokardka słodka. Tylko myślałam, że będzie srebrna, a nie biała. Still cute, jako dodatek. Może być. Powiem wam, że od 3 dni w całym centrum handlowym, w sensie mam dwa spoty, mam jakby ten, jakby taki stragan z warzywami, który tu jest, z owocami, i sklep, Boże święty, muszę słowić, sklep spożywczy i nigdzie nie ma mango, dosłownie nigdzie nie ma mango, w sensie nie ma krojonego mango, więc nie wiem, czy jest jakiś kryzys w dostawie, czy coś takiego. Taką ochotę na mango. No, idę jeszcze raz do tego sklepu na dole, w sensie, bo wczoraj byłam, dzisiaj nie byłam. I zobaczymy.